Święty Janie Paul, pomóż mi znaleźć w modlitwie siłę, której potrzebuję, aby stawić czoła trudnościom. Pozwól mi dostrzegać światło tam, gdzie zdaje się być tylko ciemność, abym mógł dostrzec obecność Boga w każdym momencie mojego życia. Pomóż mi powierzyć wszystko, co jest poza moją kontrolą, Jego opiece, wiedząc, że Bóg wie, co jest dla mnie najlepsze. Daj mi siłę, bym mógł odnawiać moją wiarę i nadzieję każdego dnia. Z nadzieją w sercu oddaję wszystkie moje troski w Twoje ręce, wiedząc, że nigdy mnie nie opuścisz. Pełna modlitwa jest tutaj na kanale. Daj łapkę w górę, skomentuj słowem Amen i zasubskrybuj kanał.